Cześć, ekipo! Patrzyliście kiedyś w nocne niebo i zastanawialiście się, co tak naprawdę kryje Księżyc? Ten srebrny dysk, który inspiruje poetów, naukowców, a nawet fanów teorii spiskowych. Dziś zabieram Was w podróż pełną tajemnic. Od kosmicznych kolizji, przez jaskinie, które mogą stać się naszym nowym domem, po mity i symbolikę. Włączcie głośniki, bo lecimy na orbitę Księżyca. Wyobraźcie sobie, 4,5 miliarda lat temu Ziemia była młodziutką planetą, a kosmos prawdziwym polem bitwy. Nagle bum! Obiekt wielkości Marsa, zwany Teją, zderza się z Ziemią. To nie był zwykły wypadek, to był kosmiczny karambol. Odłamki skał i pyłu wyleciały w kosmos, a z tego chaosu powstał Księżyc. Naukowcy potwierdzają. Skład izotopowy Księżyca jest niemal identyczny jak Ziemi, ale ma mniejsze żelazne jądro, bo większość metalu została u nas. To jak rodzeństwo, które dostało mniej genów od rodziców, ale i tak jest fajne. Fast forward do teraz. NASA odkryła na Księżycu coś, co brzmi jak z filmu science fiction. Setki podziemnych tuneli lawowych, niektóre szerokie na 10 kilometrów. Wyobrażacie sobie? To jak naturalne bunkry, które mogą chronić przyszłych kolonistów przed promieniowaniem kosmicznym i mikrometeorytami. Brzmi jak idealne miejsce na księżycową bazę, może nawet z kosmicznym barem? NASA już planuje, jak je wykorzystać w programie Artemis. Więc kto wie, może za 20 lat będziecie pić kawę w księżycowej jaskini? Okej, zostawmy naukę na chwilę i zanurzmy się w mistykę. Księżyc od zawsze rozpalał ludzką wyobraźnię. W starożytnej Grecji czczono go jako boginię Selenę, w Rzymie Dianę, a w nordyckich sagach był Mani, ścigany przez wilki. W Indiach to Chandra, w Egipcie Tot, a w mitach Azteków Metztli. Każda kultura widziała w Księżycu coś magicznego. Cykliczność życia, płodność, intuicję. Nawet w religiach Księżyc ma swoje miejsce. W islamie wyznacza kalendarz, w chrześcijaństwie symbolizuje odnowę, a w buddyzmie pełnia to czas oświecenia. Wy co czujecie, patrząc na pełnię? Skoro o magii mowa, w ezoteryce Księżyc to król podświadomości. Wickanie odprawiają rytuały przy pełni. Astrologowie twierdzą, że wpływa na nasze emocje i sny.
A folklor pełen opowieści o wilkołakach i duchach, które budzą się, gdy Księżyc świeci najjaśniej. Przyznajcie się, kto z was sprawdzał, czy podczas pełni coś dziwnego dzieje się w okolicy? No dobra, czas na coś, co zawsze budzi emocje. Teorie spiskowe. Bazy obcych na ciemnej stronie Księżyca? Tajne misje NASA? Sztuczne struktury? Brzmi jak hit Netflixa, ale naukowcy mówią: spokojnie, to tylko skały. Misje, jak chińska Chang'e 4, potwierdziły, że powierzchnia Księżyca to naturalny krajobraz. Ale wiecie co? Niech każdy wierzy, w co chce. W końcu Księżyc i tak skrywa jakieś tajemnice. 2025 rok i Księżyc znów jest na celowniku. Chińska misja Chang'e 6 wylądowała w czerwcu 2024 roku i właśnie wraca z próbkami z południowej półkuli. Wyniki zobaczymy już za kilka dni, 25 czerwca 2025 roku. NASA też nie próżnuje. Program Artemis to wielki powrót człowieka na Księżyc. Misja Artemis II w 2026 roku to lot bez lądowania, ale Artemis III, uwaga, w 2027 lub 2028 roku postawi na Księżycu pierwszą kobietę oraz osobę innego koloru skóry. Do tego dochodzi budowa bazy księżycowej i stacji Gateway. Brzmi jak plan na kosmiczną imprezę. Co kryje powierzchnia Księżyca? Kratery, jak gigantyczny Aitken Basin, który ma 2500 km średnicy, to jak z Warszawy do Lizbony. Brak atmosfery sprawia, że każdy ślad zostaje na wieki. A najlepsze? Woda. Naukowcy znaleźli lód na biegunach i śladowe ilości w minerałach, w sumie jakieś 270 milionów ton. To klucz do przyszłych baz, bo woda to życie, paliwo i może nawet prysznic na Księżycu. Na koniec coś, co dotyczy nas wszystkich. Księżyc stabilizuje oś Ziemi, dzięki czemu mamy pory roku i sprzyjające warunki dla życia. Ale, uwaga, oddala się od nas o 3,8 cm rocznie. Spokojnie, to nie znaczy, że zaraz zniknie. Ale za miliardy lat nasze niebo będzie wyglądać inaczej. Na razie cieszmy się, że mamy takiego kosmicznego kumpla.
To jak? Gotowi na podróż na Księżyc? Czy to naukowe odkrycia, mistyczne opowieści, czy wizja kosmicznych baz? Księżyc nie przestaje nas fascynować. Dajcie znać w komentarzach, co was najbardziej kręci. Jaskinie, mity, a może teorie spiskowe. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej kosmicznych historii, i widzimy się przy następnej pełni.